Dzień dobry.
Dobry.
Mówi Stanisław Krajski, czy z panem profesorem Darżynkiewiczem rozmawiam?
Tak, jestem
Ta rozmowa jest nagrywana, czy pan wyraża na to zgodę?
Tak, wyrażam.
Zostanie umieszczona na YouTube, a następnie na stronie poświęconej księdzu Mirosławowi Mikulskiemu. Czy na to pan się też zgadza?
Tak.
Pan zna księdza Mikulskiego 23 lata i wiem, że to pierwsze zetknięcie i następne, kolejne wywarły znaczny wpływ na pana, państwa, całej rodziny, życie. Czy mógłby pan o tym opowiedzieć?
No tak, to prawda. O tym mógłbym bardzo dużo mówić i może zacznę od tego <clears throat> pierwszego naszego spotkania. Kiedy my mieszkaliśmy wówczas na Pradze, właśnie parafią naszą był święty Florian, ale jakoś no, nie bardzo nam ta parafia pasowała, tam niewiele się działo. Zresztą związani byliśmy wtedy ze świętym Marcinem, to były lata, koniec 80., więc w świętym Marcinie dużo się działo. No ale i tam zwykle jeździliśmy na mszę świętą. Ale któregoś dnia, no tak się złożyło, że nie zdążyliśmy dojechać i poszliśmy do swojego parafialnego kościoła. No i patrzymy, a przed kościołem, jak msza już się zaczynała, spóźniliśmy się troszeczkę, no stoi ksiądz i tak z uśmiechem, powiedziałbym troszkę bolesnym, liczy. I liczył numer, pamiętam, 141. I dopiero pod koniec mszy świętej w ogłoszeniach dowiedzieliśmy się, ile ludzi się spóźniło na mszę świętą. Wychodząc z kościoła też spotkaliśmy tego właśnie księdza, no i pytam, co ksiądz tu robi, kim ksiądz tu jest? A on z uśmiechem odpowiedział, a proszę pana, ja od 3 miesięcy jestem tutaj proboszczem. No i tak się zaczęło, właściwie bardzo nietypowo, no bo zaciekawiło nas człowiek, który stoi przed kościołem, liczy, później mówi, ile osób się spóźniło i wyjaśnia dlaczego. Robi to w sposób bardzo delikatny, ale jednocześnie zdecydowany, co już od razu nas i chyba wielu parafian w jakiś sposób zmobilizowało do tego, że tych osób coraz mniej się spóźniało na mszę świętą i rzeczywiście ksiądz, już zaczęliśmy chodzić do świętego Floriana na mszę i tych osób było coraz mniej spóźnionych. Bardzo wiele, wiele można mówi się o księdzu Mikulskim jako duszpasterzu sportu polskiego. Bo rzeczywiście to autentyczny człowiek, który dla sportu polskiego zrobił no, chyba od czasów no, niepamiętnych właściwie najwięcej. Natomiast mniej się mówi o jego pracy takiej czysto duszpasterskiej i o nim jako o księdzu, którego podstawowym zadaniem jest liturgia. Ja chciałbym się skoncentrować właśnie na samym duszpasterstwie księdza, które chyba wywarła na nas no, największe wrażenie i najbardziej, no muszę tu powiedzieć, również wpłynęła na nasze życie, całej naszej rodziny. No i tak jak obserwujemy wielu naszych przyjaciół, parafian i tak dalej. Ja bym może powiedział o rzeczy najważniejszej, o tym, jak ksiądz Mikulski traktował i traktuje, sprawuje mszę świętą. Wtedy jeszcze nie było takich zwyczajów, to były lata, początek 90., żeby księża przed mszą świętą wcześniej wychodzili do parafian i wyjaśniali Słowo Boże, czytania, również Ewangelię. I ksiądz Mikulski przy każdej mszy świętej, niezależnie od tego, czy on ją sprawował, czy ktoś inny sprawował, gdzieś 10-7 minut przed mszą świętą tłumaczył w sposób zrozumiały, a jednocześnie no, głęboki i bardzo prawidłowy te wszystkie czytania, no, trzy czytania, prawda, mszy świętej, tak, żeby były one zrozumiałe. I ludzie stosunkowo zaczęli przychodzić coraz częściej tak te 5-7 minut przed mszą świętą, żeby wysłuchać, bo to jest bardzo ważne. <clears throat> Dało się odczuć, że właściwie każdą mszę świętą ksiądz Mikulski bardzo przeżywa osobiście i jednocześnie pomaga ludziom przeżyć tą mszę świętą.
Że on naprawdę wierzy w obecność żywego Chrystusa i w to, że chleb i wino naprawdę przeistaczają się w ciało i krew Chrystusa. To jest może, co mówię w tej chwili, takie <laughs> trywialne, ale to jest, to się dało wyczuć, widzieć, będąc blisko ołtarza, prawda, jak ksiądz Mikulski sprawuje, a nawet jeżeli zawsze był również obecny na mszy świętej, kiedy inni wikariusze, powiedzmy, sprawowali mszę świętą i bardzo pomagał w prowadzeniu tej mszy świętej, czy w śpiewie, czy w ogóle we wszystkim. Chciałbym zwrócić uwagę na moment Komunii Świętej, dawania Komunii Świętej. No, w Polsce jakoś tak chyba niefortunnie się stało, że został wprowadzony taki zwyczaj przyjmowania Komunii Świętej na stojąco. No, ksiądz Mikulski nigdy, nigdy tego nie zaakceptował i wbrew temu, co się uważało, że no, jeżeli jest tłum ludzi, jest wielki, wielki kościół, prawda, to może być nieporządek. Nie, to absolutnie to był bardzo wielki porządek i zawsze, zawsze Komunia Święta była naklęczącą. Dlaczego? On to nam doskonale objaśnił. To jest tak ważny moment w mszy świętej, kiedy żywego Chrystusa się przyjmuje, że no ten gest, to takie naoczne, prawda, oddanie czci Chrystusowi jest bardzo ważne. No, to pomaga ludziom przeżyć ten moment i to było zawsze wspaniale zorganizowane i mimo różnych nacisków odgórnych nigdy ksiądz Mikulski nie zrezygnował, ponieważ no, dla niego, i to widać było, że dla niego Chrystus był najważniejszy i jest w dalszym ciągu. Chciałbym dalej się skoncentrować na mszy świętej. Homilie księdza. No, homilie księdza zawsze były bardzo jasne, a jednocześnie głębokie, bardzo dobrze przygotowane.
i no, przemyślane. I to, co charakteryzowało, to był bardzo konkretny styl. Nie było no, tam często stosowanej takiej przez wielu księży przesłodzonej formy. On po prostu zawsze mówi do ludzi i w sposób bardzo, bardzo konkretny, bardzo jasny i bardzo przemyślany. Jeszcze taki moment ogłoszenia parafialne. Zawsze one trwały trochę. To były bardzo cenne informacje. Podawał, zresztą sprowadzał prasę katolicką w ogromnej ilości i zwykle też cytował jakieś artykuły, niektóre omawiał. No te ogłoszenia trwały czasem troszkę długo, ale tam były bardzo ważne rzeczy, no, życia oczywiście parafii, ponieważ bardzo dużo rzeczy się działo. Zaczął organizować te różne sprawy <clears throat> związane i ze sportem dla dzieci i tak dalej, ale to jest zupełnie osobny rozdział. Jeszcze jedna taka sprawa. Nigdy ksiądz Mikulski nie wychodził, zanim msza święta do końca się nie skończyła. On był do końca śpiewu tak zwanego pieśni na wyjściu. On był z ludźmi. No jak wychodził do zakrystii, to natychmiast, no jak była zima, to nawet nie zdążył włożyć czapki, nie zdążył się ubrać. Biegł z naręczem gazet przez kościół, żeby ludziom osobiście albo sprzedać, albo wręczyć po prostu gazety. Zachęcał do czytania prasy katolickiej w sposób taki bardzo, bardzo osobisty i tutaj nawet żeśmy się czasem śmiali, dlaczego no zimą no, wybiega taki grzeszy przeciwko piątemu przykazaniu, ponieważ nie zadba o siebie, a tak bardzo jest zaangażowany w to, żeby parafianie czytali tą prasę katolicką. To są tylko takie migawki, które bym powiedział na temat sprawowania liturgii przez księdza. To co nie da się tego, na pewno ani ksiądz sam nie powie tego, to trzeba było widzieć, w jaki sposób ksiądz Mikulski trzyma Pana Jezusa, trzyma tą hostię I tego się nie da inaczej wytłumaczyć, jak przeogromną wiarą. I stąd właściwie z tej ogromnej wiary, z tego niezwykłego, powiedziałbym, bardzo głębokiego przeżywania osobistego, chyba bierze się wszystko pozostałe, a mianowicie no, ten cała jego działalność, ponieważ całą tą działalnością on przybliżał ludziom Boga. No, był z ludźmi i to było najważniejsze.
No dobrze, to skończymy w tym momencie. Dalej będziemy kontynuować ten wątek w następnej rozmowie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.